Akurat dzisiaj urodziny szanownego tutaj wujka Wacława.
No to ja nie wiedziałem.
Wujku, Wacławie drogi, ze wszech stron znany, pisząc dla ciebie wyzwanie mamy. My, baby twoje, z serca składamy życzenia tobie, bo kaprys mamy. Komu jak komu, lecz dla Wacława życzeń bez rymu słać nie wypada. Dlatego czule, z miłością w sercach, płyną te słowa dziś w formie wiersza. Sto lat w dostatku, pociechy z wnucząt, zdrowia niech ci anieli dorzucą. A żeby było jeszcze radośniej, piosenkę tobie dedykowaną zaśpiewam tutaj z rodziną całą.
Co najmniej wzruszony. Ja bym mógł też jakiś
Tylko spojrzeć, no, tyle lasów i łąk, to słoneczko się mieni i lśni. Aż porywa i rwie, takie piękne są wsie, lecz piękniejsze są bardziej od wsi. Baby, ach te baby, czym by je łyżkami ja? Ty chłopco w swym ręku łamiesz sztaby, względem baby, jak to dziecko całkiem słabe. Baby, ach te baby, czym by bez nich był ten świat? Spróbuj, to gryź, spróbuj bez baby żyć, gdy ci uda się taka sztuka, to się zbaw. Baby, ach te baby, czym by je łyżkami ja? Ty chłopca w swym ręku łamiesz sztaby, względem baby, jak to dziecko całkiem słabe. Baby, ach te baby, czym by bez nich był ten świat? Słuchać, co to gryź, spróbuj bez baby żyć, gdy ci uda się taka sztuka, to się zbaw. Gdy ci wszystkiego oddasz, kiedy bierze cię coś, a na duszy ci smutno i źle. Kiedy chmurny i zły, kiedy w oczach masz łzy, niech on tylko rozwieje troski twe. No a co rozwieje troski?
Ach, te baby, czym je łyżkami ja. Chłopca w ręku łamiesz szlaby, wtedy baby jest dziecko całkiem słabe. Baby, ach te baby, czym bez nich był ten świat? Co tu gać, co tu żyć, spróbuj bez baby żyć. Jeśli uda się taka sztuka, to się zła. Baby, ach te baby, czym je łyżkami ja. Taki chłopca w ręku łamie sztaby, wtedy baby jest dziecko całkiem słabe. Baby, ach te baby, czym bez nich był ten świat? Co tu gać, co tu być, spróbuj bez baby żyć. Jak ci uda się taka sztuka, to się zła. Specjalnie dla wujka. Ona tańczy dla mnie.
Taka fajna data.
Ja uwielbiam ją.